Podcast Takie bajki zaprasza do wysłuchania bajki autorstwa braci Grimm w przekładzie Marcelego Tarnowskiego pod tytułem Staruszka w lesie. Czyta Anna Samson-Zoń. Sierotka jedna szła nocą przez las i zbłądziła. Gdy ranek nastał, spostrzegła z rozpaczą, że znajduje się w nieznanym miejscu. Poczęła więc żałośnie płakać, wołając: Cóż ja, biedna, pocznę sama w lesie, gdzie żywej duszy nie ma, chyba umrę z głodu. Szła, szła po lesie, szukając drogi, ale nigdzie ani śladu ścieżynki. Gdy wieczór począł się zbliżać, siadła sierotka na ziemi, poleciła duszę Bogu i postanowiła nie ruszać się z miejsca, cokolwiek miałoby się stać. Gdy tak siedziała przez chwilę, nadleciał biały gołąbek, niosąc w dzióbku złoty kluczyk. Położył kluczyk na ziemi obok sierotki i rzekł: Widzisz to wielkie drzewo? Jest tam maleńki zameczek. Otwórz go tym kluczykiem, a znajdziesz pod dostatkiem jadła i napoju. Sierotka uczyniła, co jej kazał gołąbek. Otworzyła drzewo i znalazła w nim dzbanuszek mleka i białe bułeczki. Także mogła zaspokoić głód. Gdy się już najadła do syta, pomyślała: Oto pora, gdy kury chodzą spać. Ach, gdybym i ja miała łóżeczko. W tej chwili nadleciał biały gołąbek, niosąc drugi kluczyk, i rzekł: Otwórz tym kluczykiem tamto drzewo, znajdziesz w nim dobre posłanie. Sierotka uczyniła, co jej kazał gołąbek. Otworzyła drugie drzewo i ujrzała w nim piękne, białe łóżeczko. Pomodliła się więc do Boga, położyła do łóżeczka i zasnęła smacznie. Nazajutrz gołąbek przyleciał po raz trzeci, niosąc znowu złoty kluczyk w dzióbku, i rzekł: Otwórz tym kluczykiem to trzecie drzewo, a znajdziesz w nim suknie piękne. I istotnie, gdy sierotka otworzyła trzecie drzewo, znalazła w nim piękne szaty, wysadzane klejnotami i przetykane złotem, jakich nie ma żadna królewna.
W ten sposób żyła sierotka przez długi czas, a gołąbek przylatywał co dzień, dbając o wszystkie jej potrzeby. Pewnego dnia rzekł gołąbek do sierotki: Czy chcesz uczynić coś dla mnie? Z całego serca, odparło dziewczę. Zaprowadzę cię więc do małej chatki. Wejdziesz tam, a w izbie ujrzysz przy ogniu staruszkę, która ci powie dzień dobry. Ale ty nie odpowiadaj jej nic, lecz przejdź do drugiego pokoju. Ujrzysz tam mnóstwo rozmaitych pierścieni rozrzuconych na stole. Nie zważaj na piękne pierścienie z drogocennymi kamieniami, lecz wyszukaj gładki pierścionek żelazny, który tam będzie także, i przynieś mi go jak najszybciej. Dziewczynka poszła do chatki i weszła do pierwszego pokoju. Ujrzała tam staruszkę, która na jej widok zdziwiła się bardzo i rzekła: Dzień dobry, moje dziecię. Ale sierotka nie odpowiedziała nic, lecz skierowała się ku drzwiom do drugiego. Dokąd to? Zawołała staruszka, usiłując ją przytrzymać za sukienkę. To mój dom i nikt nie może się tu rządzić. Ale dziewczynka uwolniła się od niej i śmiało weszła do drugiego pokoju. Na stole ujrzała mnóstwo najrozmaitszych pierścieni, które błyszczały i migotały przed jej oczyma. Poczęła je przerzucać, szukając żelaznego pierścienia, ale nie mogła go znaleźć. Wtem ujrzała staruszkę, która trzymała w ręku klatkę z ptakiem i chciała uciec z izby. Zbliżyła się więc do niej, zabrała jej klatkę ciągle nie mówiąc ani słowa, wyjęła ptaka i ujrzała, że trzymał on w dzióbku żelazny pierścień. Wzięła więc pierścień i pobiegła co sił do swego gołąbka. Ale gołąbek wcale na nią nie czekał, więc dziewczynka oparła się o drzewo, myśląc, że gołąbek nadleci zaraz. Wtem wydało się jej, że drzewo stało się miękkie i nagle gałęzie objęły ją. A gdy się odwróciła, ujrzała zamiast drzewa pięknego młodzieńca, który rzekł: Uwolniłaś mnie spod czaru staruszki, która jest złą czarownicą i zakleła mnie w drzewo. Co dzień na kilka godzin mogłem się stawać gołąbkiem, ale póki nie posiadłem żelaznego pierścienia, nie mogłem odzyskać ludzkiej postaci.
W tejże chwili wyzwoleni zostali jego słudzy i konie, którzy wszyscy zamienieni byli w drzewa. Pojechali więc razem do jego państwa, gdyż był on synem możnego króla. Potem królewicz poślubił sierotkę i żył z nią długo w szczęściu i radości. Koniec bajki.